Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy sobie upiększali i ulepszali wioskę. Jak możecie zobaczyć, mam do tego przygotowane itemki w E Q, ale zanim to, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrał więcej. Przypominam, że niedługo będzie special na osiemset subskrypcji, znaczy lecimy po osiemset subskrypcji, jak dobijemy osiemset subskrypcji, to będzie special. Więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że już biliście osiemset subskrypcji, bo t-, t-, mówię to w każdym odcineczku, że nagrywam to z zapasem, ale to naprawdę nagrywam z takim zas-, zapasem miesiąc wstecz, że ja nie wiem, jaka jest teraz sytuacja w subskrypcjach, bo teraz jest, yy, teraz jest siedemset dwadzieścia subskrypcji, siedemset dwadzieścia subskrypcji, yy, trochę więcej może, trochę więcej, bo ostatnio yy, mniej sprawdzałem. Ale no osiemset może być już, może być już, ale nie jestem przekonany. Ale teraz sobie idziemy spać w nowo wyremontowanym domku, który, którego remontowaliśmy, yy, chyba trzy odcineczki, dwa, trzy odcineczki temu jakoś tak. Więc widzowie, tak, tak idziemy ulepszyć wioskę, tylko ja potrzebuję jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie trzciny cukrowej, do czego to za chwilkę zobaczycie. Tak, no tyle wystarczy, tyle wystarczy, niecały stack, więc widzowie, yy, no przyda się, przyda. Więc celem jest, aby ta wioska była trochę bardziej, wiecie, taka upiększona, wiecie, żeby ładniej wyglądała, oświetlić będzie ją trzeba, yy, trochę drzewek zasadzić, bo zaraz wam pokażę, że tutaj praktycznie w ogóle nie ma drzewek. No gdzie wy tu widzicie drzewo? Gdzie wy tu widzicie drzewo? Tam jest dopiero, tam daleko jest, poczekajcie, nawet go nie widać. No nie widać go, widzowie, tam jest dopiero, dopiero pierwsze drzewo, zaraz wam pokażę. Tutaj, widzowie, jest pierwsze drzewo dopiero, a tak to naprawdę te drzewa są daleko. No i tutaj te brzosy, ale widzowie, to, to jest nic, musi przecież wioska mieć drzewa, no bo jak? Niedługo to w ogóle będzie miasto, ale to tak, wiecie, tak spoiler, nie, nieważne, nieważne, widzowie. Yy, niech będzie wioska, w wiosce mus-, muszą być drzewa, więc wziąłem sobie trzydzieści dwie brzozy, trzydzieści dwie sadzonki dębu, troszkę mączki kostnej, żeby kwiatków zasadzić, trochę lilii, trochę wody, żeby zrobić takie gdzieniegdzie takie źródełka wody. No i możemy sobie na przykład tutaj pierwsze drzewko takie zasadzić. Myślę, że to jest dobre miejsce na drzewko, więc sobie zasadzimy. Mam nadzieję, że będzie... Czemu to nie rośnie? Mam nadzieję, że będzie wysokie to drzewko. Okej, nie jest wysokie, ale jest miodek. Znaczy, <laughs> przepraszam, ul, nie miodek. Yy, o, i pszczółki. Właśnie to miałem powiedzieć, że będą pszczółki, więc widzowie, ja się cieszę, ja się cieszę. Yy, mamy pszczółki, więc widzowie, jak najbardziej yy, są nam potrzebne.
Tutaj tak możemy sobie zasadzić taką brzózkę. Okej, niech będzie sobie brzózka. Odejdź, świneczko. Nie chciałem się uderzyć, ale troszkę przeszkadzałaś. Tutaj taka brzoza. Tutaj widzowie na przykład sobie dalej możemy zrobić kolejną brzozę, bo dlaczego by nie? Oj, chociaż trawka też się przyda, widzowie. Okej, taka niższa brzózka. Wiecie, żeby te drzewa były takie nieregularne. Tutaj możemy troszkę, tak wiecie, sobie takie yy, tutaj poskracać, tak wiecie, coś nie coś, o tak poprzycinać ją, żeby trochę ładniej wyglądała. Okej, tutaj tak wiecie, ja takie rzeczy lubię robić, o, już lepiej jest trochę, jest trochę lepiej. Już trochę inny kształt ma, widzowie. Dobra, tutaj na przykład też możemy sobie jakąś trawkę dać, tak widzowie. Tutaj też możemy dać trawkę, żeby ta wioska naprawdę była tutaj piękna. Okej, zobaczcie, jak już lepiej to wygląda. Zobaczcie, o ile lepiej to już wygląda. Jak tutaj są jakieś takie kwiatki, yy, drzewka, ule, no naprawdę ta wioska wygląda cudnie, nie powiecie, że nie. A i dopiero co zaczynamy, widzowie, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, żeby niczego nie przegapić. Bo zobaczcie, ile ja, widzowie, dla was robię odcineczków i to jakich kozackich, nie byle jakich. Naprawdę staram się wszystko budować, wszystko robić na odcineczkach. Yy, bardzo się cieszę z tego ulu, że tutaj jest, że mamy pszczółki, bo no jest raźniej, jest raźniej, tak powiem. Tutaj też możemy wokół tej farmy pociągnąć trawką, żeby kwiatki były. Ok, i poszedł pierwszy stak yy, kostki mącznej i ja jestem zadowolony, bo naprawdę ładnie już to wygląda. Widzowie, zobaczcie, ładnie, ładnie, nie powiecie, że nie. Tutaj jeszcze możemy, tutaj możemy pójść sobie, widzowie, bo tutaj jest dosyć pusto. Tutaj mamy enchanting table swój. Tutaj za enchantingiem też możemy sobie trawkę dodać, ok. Tutaj jest dosyć pusto, więc też możemy, tutaj możemy jakiś sobie na przykład dąb yy, wyrosnąć, więc sobie wyrastamy, ok, widzowie. I też jest bardzo piękny, więc wokół niego też możemy jakąś sobie tutaj trawkę posadzić, bo dlaczego by nie? Tutaj też, widzowie, to też jest przecież nasza wioska, dobra widzowie, tak wokół też sobie robimy. Tutaj na przykład kolejny dąb niech będzie, ok, wyrośnij, dobra, wyros, wyrósł dąb piękny. Tutaj wokół niego trawkę zasadzimy, ok. Tutaj tak samo wokół świnek też niech będzie, widzowie. Tutaj wokół domków, ok. Tutaj to w szczególności, bo tutaj mój domek jest taki pierwszy, pierwszy, widzowie, więc niech tutaj będzie kolorowo wokół tego też, tak żeby nie było pusto. Tutaj też, widzowie. I tutaj w ogóle już mi się głodek skończył, więc musimy zjeść, widzowie. I zobaczcie sami już, jak, o ile lepiej wygląda ta wioska. Naprawdę ta wioska już wygląda mega ładnie. Teraz ja bym zrobił sobie takie źródełko tutaj wody, to co mówiłem na samym początku odcineczka, żebym takie coś zrobił.
Za chwilkę zobaczycie, o co mi chodzi. Wiecie, tutaj sobie dać wodę, tutaj dać sobie wodę i jeszcze może pójdę sobie tutaj, żeby wziąć z tego jeziorka wodę i na przykład dać ją tutaj. I na przykład niech tutaj jeszcze sobie ta woda tak po, po, pospływa, tylko potrzebujemy więcej tej wody. Ok. Tak wiecie, takie jeziorko wody niech będzie i jeszcze jedną potrzebujemy, yy, jeszcze jedną wodę, ok, i tutaj niech będzie. Myślę, że fajnie, albo takie w ogóle nieskończone źródełko możemy tam zrobić. W ogóle to dwa wiadereczka sobie od razu wezmę tą wodę tutaj i już jest chyba nieskończone, widzowie. Tutaj jeszcze możemy sobie dać. Tutaj taką lilię możemy dać sobie wodną, niech będzie. I taką na przykład trzcinę. Więc widzowie, naprawdę to teraz wygląda fajnie z takimi liliami i trzcinami. Naprawdę fajnie to wygląda, dlatego też takie coś tutaj chciałem stworzyć. Jeszcze sobie wezmę tę tą wodę, bo tutaj dla mnie nie ma nieskończonego źródełka. Tutaj chyba nie ma. Albo po prostu tak jest, widzowie. Dobra, powiedzmy, że tak jest. Więc ja sobie tutaj zabiorę tą wodę. I możemy lecieć dalej, widzowie. Możemy sobie kolejne źródełko takie zrobić tutaj. Niech sobie właśnie będzie, ok, ok, widzowie, tutaj. Taki może tutaj troszkę większe zrobimy to źródełko, bo nikt nam nie zabroni, widzowie, dobra. Tutaj sobie jeszcze zrobimy trochę niżej, ok. I myślę, że tutaj już jest dosyć spoko, widzowie. Więc sobie weźmiemy jeszcze te wiadereczka tutaj, ok. Tutaj sobie położymy drugie, trzecie, tutaj czwarte, tutaj sobie położymy piąte. Teraz sobie bierzemy tutaj szóste, siódme i ósme. Dobra, niech będzie tutaj, widzowie. Jest, myślę, że w porządku. Tutaj jeszcze możemy sobie dodać. Dobra, teraz już myślę, że jest nieskończone. Przynajmniej tak wygląda, jakby było nieskończone. Ok, tutaj mamy takie jeziorko, więc tutaj sobie możemy tą wodę pozyskać. Ok, którą przed chwilą straciliśmy, więc teraz sobie tą wodę wyrzucimy, bo jeszcze mamy pięć wiadereczek do uzupełnienia. Ok, os. Widzowie, dobra, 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 dobrze jest. Tutaj też możemy sobie taką trzcinę na przykład zasadzić, niech będzie. I tutaj na przykład też możemy zasadzić jakąś lilię. Niech też sobie tutaj po prostu ta lilia będzie wodna, bo to fajnie wygląda. Takie, wiecie, jeziorka upiększające wioskę, myślę, że są potrzebne, bo wygląda to spoko, naprawdę to wygląda spoko, przynajmniej dla mojego oka. Napiszcie, czy dla waszego też. Tutaj, oj, bym zniszczył farmę. Tutaj mamy tutaj biblioteczki, tutaj możemy również zasadzić sobie trawkę, tutaj przy owieczkach też, bo dlaczego przy owieczkach miałoby tej trawki nie być. I tutaj na przykład brzózkę możemy wyrosnąć, ok, i jest piękna brzózka, więc teraz mamy już ostatni stack yy, kostki mącznej, więc jest trochę unlucky, ale tutaj nie przeszkadza, żeby była druga brzózka, ok, os.
I widzowie, na przykład sobie tutaj postawimy dąb. Ok, tu niech będzie. Więc sobie stawiamy dąb, kolejny. Ok, zlagowałem się, zlagowałem się widzowie. Zlagowałem się. Trochę ten dąb... Nie, dobra. Musimy tego dęba tutaj widzowie stąd skasować, bo nie będę ukrywał, że to akurat nie jest upiększanie wioski, tylko trochę takie <laughs> pogorszenie stanu wioski. No brzydki był, brzydki był widzowie. Tego nie będę tutaj ukrywał. Niech tutaj sobie taki dąb będzie. Poczekajcie, bo mamy teraz wiaderka wody. Okej, niech taki dąb sobie będzie tutaj. Bez żadnego problemu mi nie przeszkadza. Oj, jakie wielkie drzewko. Ale w sumie ła-, oj, heju, widzowie, co tutaj powstało? Co tutaj powstało? Mega duże drzewko. Więc wokół niego możemy sobie tutaj y, dużo dać tej trawki, żeby było tak dosyć pięknie. Tutaj przy wieżowcu moim też możemy dać tej trawki troszkę. I przy moim nowym domku, bo jak to bez, y, jak to by tutaj trawki nie było przy moim nowym domku, przecież mój nowy domek musi mieć ładnie wokół, więc tutaj stawiamy sobie tą trawkę, ok. Powoli nam się y, ta mączka kostna kończy, bo zostało zaledwie osiemnaście y, kostki mącznej. Ok, tutaj przy portalu też niech będzie ładnie, jak cała wioska to cała wioska, widzowie, więc sobie stawiamy i w tym momencie zostało nam trzynaście, już zaledwie dziesięć. Przy więzieniu nie musi być ładnie, widzowie, ale dobrze jakby było, bo to też jest jakby, wiecie, obiekt wioski. I tutaj, widzowie, zostały nam ostatnie dwa. Tutaj możemy kolejny sobie dać takie jeziorko, więc sobie je po prostu teraz zrobimy. Takie może nie duże, może nie małe. Zobaczcie, widzowie, takie myślę, że wystarczy. Niech sobie takie jeziorko będzie. Tutaj możemy sobie dać, ok, takie coś. I teraz sobie dajemy tutaj wodę, drugą wodę sobie dajemy tutaj. To sobie zgarniemy tutaj, ok, raz, dwa i trzy. Tutaj, tutaj, widzowie, i tutaj. Teraz to sobie znowu zgarniamy. Raz, dwa, trzy. I teraz sobie dajemy, widzowie, a w sumie to już nie wiem, czy trzeba. W sumie to właśnie nie wiem, czy już trzeba, czy nie trzeba. Lilia wodna, lilia wodna, jakaś trzcina cukrowa, okejos. Niech będzie sobie tutaj trzcinka. I widzowie, lecimy przespać się, tak jak spaliśmy na samym początku filmiku, w nowo wyremontowanym domku, więc naprawdę fajnie go się remontowało. Jeśli chcecie zobaczyć, to zobaczcie komentarz, yy, znaczy komentarz, ostatni filmik, bo naprawdę wyszedł yy, fajnie. I widzowie, myślę, że byłoby na tyle z tego odcineczka, bo ja będę sobie dokończał w innym odcineczku upiększanie tej wioski, bo ten odcineczek nie miałby, nie miał być w całości, wiecie, yy, pokazany jak się upiększa wioskę, tylko tak, wiecie, taka zapowiedź. Mega się cieszę z tego drzewka i tutaj trawkę, że dodaliśmy i kilka jeziorek wokół wiosek, znaczy wokół wioski, nieważne, a najbardziej to się cieszę ze pszczółek. Więc widzowie, tutaj mamy miód, tutaj będzie trzeba dać pod tym Ognisko, że jak klikniemy na to nożycami, to będziemy dostawali miodek od pszczółek. Więc widzowie, bez zbędnego przedłużania, nie zabieram już wam czasu, tylko pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a będę nagrywał takich odcinków więcej, bo wiem, że wam się takie coś podoba, więc jeśli chcecie więcej, to piszcie właśnie to w komentarzach, będę brał komentarze pod uwagę. Lecimy po osiemset subskrypcji, jeśli już jest, to dzięki, jeśli nie, no to subskrybujcie. No i cóż widzowie, sub kropka com, no i do zobaczenia, do następnego, cześć!